Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry World of Tanks. Dziś chciałbym z wami zagrać, myślę, jedną, dwie bitewki tak rekreacyjnie. Pierwszą polecimy sobie IS-em trzecim, gdyż jest to mój ulubiony czołg. Mimo tego, że mam dziewiątkę z amerykańskich ciężarów, M103 Heavy Tank. No ale jednak IS trzeci to jest taka klasyka tierów ósmych, więc na tym skończymy. Chciałbym pozdrowić wszystkich klanowiczów z BTM. To zaczynamy. Nie jest źle, nie jest dobrze. Mamy T30, nie mają Jadwigę. My niestety mamy Meda. Dziewiątkę, oni mają magazynek i ciężara. No niestety. Myślę, że nasza STI też coś ugra. Przepraszam, co ja mówię, STI jest szósty. Mamy też ISU 152 z trollem, który jest wspaniałą maszynką do penetrowania innych pancerzy.
Do roboty.
Jak widać, wielkie zdziwienie na czacie, że E1 i 50-100 przeciwko sobie. Będę sobie z Covenanterem i z ISU, choć Covenanter nie ma jakichś większych planów, tylko podświecić najwidoczniej. Raczej to miękki czołg to w ogóle boki przód do przybicia strzałem. Tam idzie nasza T30. ISU się ustawia bardziej ofensywnie, czeka na wyjazd gracza. No raczej gracza to zaboli, przeciwnika taką E75, no to za 8 stówek pacnie w boczek, a nawet i więcej. Tak jak mówiłem. Ja zrobię coś podobnego, bo też mam dość sporą penetrację. No, T30 wyrwała w boczek wieży, a może i nawet w przód, bo to jest możliwe, że ISU to przebił. Podjeżdża low, choć arty raczej by miało bicie na przeciwników tamtego Su-122.
Chyba właśnie, o, 122 będzie ginął raczej. Oj, nasza sójka nie trafiła. To nic. Tak dosyć, kurde, brzydko tu podjeżdżam. O, arty ładnie. Oddała strzał W75. Się starał podjechać, tylko ta depresja w tym isie to nie jest aż jakaś taka wyborna. Niedaleko i kurde garneczek widzę. Ładnie, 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 ładnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Pięknie. E75 podjechało tak, jak mi się chciało. O, garneczek będzie T34. Celność działa ISA to jest po prostu miazga. Niech podjedzie, tylko boję się tak właśnie tych tutaj, co na mnie wyjeżdżają. A ładnie, M40, 43 nasza arty. To jest protek, kurde, protka mi będzie ciężko przebić. Zarówno jest luf, czy lowe, nie wiem jak to się czyta, bo to po niemiecku. Wszyscy raczej mówią luf, więc ja mówię tak samo. Team level expert, what the fuck. No nic, bym się postarał tutaj podświecić trochę. O, mamy Bulldoga. Bulldog to kurde, powiem wam, dość bolesny lajcik.
To musiał poczuć.
To na pewno poczuł. Tak brzydko nam tu podjechał. Jeszcze nie mam załogi wyszkolonej, dlatego ładuję 12 sekund. Dosyłacz, wszystko jest. Jeszcze bym musiał właśnie załogę bardziej przeszkolić, ale... O, Isu miał szczęśliwego farta. Na nie fart artylerii, która dość sporo ładuje, coś około 30 sekund ponad. Mogę się mylić, bo nie gram artylerią, ale tak profilaktycznie po strzałach da się wywnioskować. Jedźmy może tutaj coś... O, pięknie, podpaliliśmy go.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wróg stoi w płomieniach.
No nie, nie stoi w płomieniach, bo się już zgasił, ma <laughs> automatyk. No ale mój strzał, można powiedzieć, że był pięknie oddany. Mam dość mało FPS-ów, ale gram na maksymalnych ustawieniach, jeszcze nic nawet w komputerku nie podkręcałem. Procesor tak jak jest, tak jest. To samo na kartach graficznych. Dopóki nie będzie takiej potrzeby, to nie będę kręcił, nie ma sensu. O, pięknie, pięknie. Nie będzie ten strzał zniknął, ale chyba pod. Mogłem przyczekać, ale chciałem fraga. <laughs> No i wyszło mi to na niedobre. Ale może jeszcze go ściągnę.
Tak jak myślałem. Wystarczy przycelować, musi się skupić jednak ten celownik, wtedy jest pewność, że traficie nawet z sporej odległości. Przeciwnik był na prawie 200 metrach ode mnie i tak go trafiłem ładnie, pięknie tam gdzie chciałem. No niestety zapomniałem o tych tutaj.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Ale za to, no sorry Jadwiga, ale masz w dupala ode mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Podjadę do nich, bo tutaj ten z górki może mieć dość... A z przodu będę miał... O kurde, Jadwiga się na mnie obróciła, ale... O, Jadwiga mnie teraz ściągnie niestety. Marny mój los, tak jak mówiłem.
Wynośmy się stąd.
Ale bitewka raczej będzie wygrana, bo wątpię, że AMX-ik, lajcik to jest, tak, to jest lajcik. Jak to tu wygląda z perspektywy właśnie ISA 6? No, IS 6 stara się defensywnie i na plecy wjechać bardziej ofensywnie. Myślę, że to mu się uda. Niestety kolega z Niemiec. Nie mam nic do Niemców, ale... No ale pozostawmy to w ciszy.
Gąsienica zerwana.
Oj.
Stoimy.
Arty gdzieś może tutaj nawet stać właśnie, gdzie pokazał IS... Nie, E4 pokazał.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Pershing, inaczej zwany. Isek nieładnie wychyla tutaj dolny pancerz, gdzie jest najsłabszy do przebicia. Podejrzewam to takie górki, no ale może jest jeszcze nie wykryty, nie wiem jak ma perki. No jak widać, aj, jednak nie trafił, myślałem, że już ściągnie przeciwnika.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Niestety wiedzie mu to na dupę, no i będzie to bolesne, właśnie arty. Myślę, że za to T44 tutaj coś więcej ugra. Ściągnie tą artę raczej, bo art już nie żyje. No i tym oto AMX 1390 wygrywamy bitewkę. Jak wygląda? No, mogło być lepiej. Ale mój wynik jest 1700 damage'a.
Uszkodzenia zablokowane przez pancerz 480 od raczej tego Pershinga, który we mnie strzelił. Zadano uszkodzenia jest to większa średnia ilość mojego życia. Tak, Artę ładnie tutaj pocisnęło. A MX to samo. Covenanter się nic nie pokazał. Tak samo jak i Pershing. Przepraszam. Na tym kończymy pierwszy odcineczek. Myślę, że do zobaczenia niebawem. Hejas.